Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Sprawdzamy sobie nowy dodatek w Toca Boca i powiem Wam, że jestem w wielkim, wielkim szoku. Na początku myślałam, że to będzie ogromny domek, a zobaczcie, ja tutaj stoję w takim przejściu, jest klatka schodowa i tutaj są dwa osobne mieszkania, dwa osobne, tutaj są skrzynki na listy, dzwonki. No i zobaczmy sobie, jak te mieszkania wyglądają. Najpierw pójdziemy do tego, dlaczego oni tutaj stoją, dlaczego oni tutaj stoją. Tego nie było. Wchodzimy sobie. No i myślę, że tutaj może miejsce na mini łazienkę, tylko że dziwnie, że nie ma drzwi, ale damy sobie z tym radę. Tutaj mamy taki mały hol, jest mały pokoik tutaj, no i tu... Matko, dlaczego tutaj te stwory stoją? Stasik chyba dorwał mój telefon. I tutaj wchodzimy do najsuperowszego, wiem, że nie ma takiego słowa, pokoju, bo jest antresola i tutaj możemy sobie zrobić sypialnię, łóżko, wiecie, tak po drabince. Naprawdę to mieszkanko bardzo mi się podoba, chociaż jest małe, więc tutaj na przykład ciężko byłoby zrobić domek dla całej rodzinki, ale przejdźmy sobie do tego drugiego. I zobaczcie, też wchodzimy, te drzwi są przesuwne, no i tutaj zdecydowanie mamy już więcej miejsca, wielki jakby salon, który można w sumie połączyć z kuchnią. Tutaj właśnie można zrobić zamykaną łazienkę, te drzwi też są bardzo fajne, super. I dodatkowo tutaj mamy jeszcze mały pokoik, jeszcze jeden pokój i piękny balkon. Zobaczcie, ta szyba w ogóle, to jest świetne. Tutaj pokój na przykład dla córki, dla dziecka albo nawet dla dzieci. Ale ja dzisiaj postanowiłam, że urządzimy sobie ten pokój z antresolą, dlatego że nigdy wcześniej czegoś takiego nie było w Toca Boca, no nie było żadnej antresoli, a to mi się naprawdę mega podoba. I powiedzmy sobie, że będzie tutaj mieszkała po prostu jakaś dziewczyna, bo to mieszkanko jest naprawdę dość małe i dziwię się, że tutaj nie ma właśnie w tej łazience przesuwanych drzwi, więc ja biorę się za urządzanie. Piszcie, jak podoba Wam się ten nowy dodatek, no i dajcie znać, jak już urządzę to jedno mieszkanko, czy Wam się spodoba. Myślę, że w następnym odcinku będziemy urządzać to obok. Jeżeli tak chcecie, to dajcie znać w komentarzach, a jeżeli odcinek się spodoba, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Więc dobra, słuchajcie, jeżeli tutaj mamy to mini niebieskie pomieszczenie, to ja sobie zacznę po prostu od łazienki i to będzie bardzo mała łazienka, więc będę musiała tutaj na pewno wykorzystać prysznic, no bo wanna niestety się nie zmieści, chociaż nie wiem, jakbym kombinowała, to wanna na pewno się nie zmieści. Jej, chyba bardzo dawno nie urządzałam tych domków i powiem Wam, że mam mały problem. Jaki tutaj by prysznic wybrać? Może najpierw zaczniemy od kibelka, od toalety i ja zawsze sobie standardowo, oh my god, przecież to mi się tu nie zmieści. Jak ja mam to zrobić? Słuchajcie, podsyłajcie na Instagramie swoje gotowe domki zrobione z tego nowego dodatku. Nie mam pojęcia, jak zrobić tą łazienkę. Ej, no kombinuję, kombinuję i w ogóle nie mogę tego ułożyć, no bo zobaczcie, jeżeli tutaj mamy toaletę i to nawet wanna mi się nie zmieści, a co jeszcze o prysznicu? Jeju, co ja mam zrobić?
Wiecie co? Łazienkę zostawiam na koniec. Ja sobie jednak tutaj zrobię tą sypialnię, no bo ja nie wiem. Przysięgam, że po prostu nie wiem jeszcze, co ja wykombinuję. Nie mam bladego pojęcia. I teraz słuchajcie, czy to łóżko się tutaj zmieści? Zobaczcie, ale ładnie to będzie wyglądało. No i tutaj na górze fajnie by było też, gdyby były jakieś komody albo szafeczki. No dlatego, że to będzie taka ala sypialnia na podwyższeniu. Można tutaj pokombinować z zupełnie innym łóżkiem, takie wiecie, stojące na przykład wstawić, takie na bok. Albo takie, to też by fajnie wyglądało tutaj. Może lepiej i to? Sama nie wiem, piszcie w komentarzach, które łóżko bardziej tutaj pasuje. Może zostawimy to i damy tutaj takie elementy, wiecie, drewniane, coś tam pokombinujemy, żeby było ładnie. Dwie komody na ubrania. O matko, troszeczkę to będzie takie, ale nie no, myślę, że i tak jest okej. Jestem bardzo ciekawa, jak wy urządzicie te antresole i chciałabym tutaj od razu powiesić też lustro, bo ta jedna komoda może też robić za taką małą toaletkę. Tutaj mamy bardzo mało miejsca, więc trzeba będzie dobrze kombinować. Dodamy sobie tutaj taką przywieszkę, bo ona będzie bardzo ładnie pasować, a za łóżkiem zrobimy te wiszące kwiaty. I one mogą być w sumie pomieszane z tym zielonym. Tak mi się wydaje, że będzie fajnie pasować taki dodatek. I tutaj jeszcze jeden ten bluszczyk zrobimy z tej strony. I chciałabym tutaj zrobić jeszcze światełka w tych bluszczykach w sumie. Myślę, że jest okej naprawdę, że to ładnie wygląda. Szukamy sobie teraz tych światełek wiszących. No i co, powieszą się czy się nie powieszą? Oczywiście, że się nie powieszą. To może tutaj trochę? Tutaj też nie. To co ja... W ogóle się nie powieszą. No dobra, to musimy kombinować czymś innym. O, to ja tego nie widziałam, że tutaj jest girlanda z takimi kwiatkami. To może zamiast tamtych kwiatów po prostu to, ale fajnie to jest, jak tam tak w rogu te kwiatki wiszą. To może po prostu damy inne oświetlenie, już nie będę tutaj wydziwiać. No ale na pewno chciałabym położyć jakąś lampkę tutaj na komodzie przy łóżku. I będzie to po prostu taka mała lampeczka biała, chyba że tak bardziej po tej stronie. Nie, no po tej stronie bym bardziej chciała, tylko przesuniemy wtedy to, żeby to było troszeczkę bardziej widoczne. Mamy lampeczkę, chyba że słuchajcie, ale ja jestem dzisiaj niezdecydowana. A ta chmureczka się wiesza normalnie, to może zamiast tego lepiej powiesić tą chmureczkę i to będzie lampka, chociaż nie, tam to bardzo ładnie wyglądało. O nie, dzisiaj to mnie po prostu ubijecie za to niezdecydowanie. Wracamy do tej pierwszej wersji, która była na początku. Zmieniłam sobie troszeczkę ustawienie kwiatów i tutaj znalazłam taką fajną skrzynkę, ale niestety ona jest za duża, żeby ją położyć na tą komodę i kombinuję tutaj z czymś innym. Myślę, że takie małe pudełeczko będzie w porządku i tam bym włożyła jakieś akcesoria, albo może nawet tutaj to pudełeczko położę. No i takie, wiecie, kosmetyczne rzeczy. To idziemy do kosmetyków i ja robię ten domek, słuchajcie, i myślę, co ja zrobię z łazienką, bo ja nie mam bladego pojęcia. Szczotka niech sobie leży. No i teraz możemy tutaj włożyć jakieś perfumy na przykład i może coś takiego, żeby to pasowało kolorystycznie.
No dobra, ej, ale dlaczego ja nie zmieniłam ścian i podłogi? Podłoga jest w moim stylu jak najbardziej tutaj, tylko może zmieniłabym ją na te kremowe panele i będzie ładnie. Piszcie, jak Wam się podoba ta sypialnia, dla mnie jest jak najbardziej okej. O, teraz jest super. No i teraz coś ze ścianami trzeba pokombinować, co by tutaj pasowało najbardziej. Ładnie, ale to jeszcze nie to chyba. Dajcie mi chwilę. Zostawiam to chyba tak, zobaczcie, to mieszkanie będzie bardzo jasne i bardzo ładne, tak mi się wydaje, dajcie znać, co wy sądzicie. I teraz się zastanawiam, co by tutaj powiesić w ogóle. O nie, tu będzie problem, bo zobaczcie, te lampki wiszą tutaj, tak jakby pod ten dół, pod ten nasz salon, więc nie wiem, no ma w sumie lampkę tam na górze, wiecie, tą lampkę stojącą. Czy tam mi się zmieści jakiś dywanik? Jeżeli by się zmieścił, to by było super, ale na pewno nie będzie to ten wielki dywan, który ja zawsze brałam, tylko coś bardziej takiego, ale to bardzo dziwnie wygląda. No, niby fajna ta antresola, ale bardzo trudno ją urządzić. Ten dywanik zostawimy sobie tak i dla mnie jest naprawdę w porządku. Damy jej tutaj jeszcze takiego kwiatuszka do ozdoby i naprawdę myślę, że jest spoko. Są komody na ubrania, jest lusterko, to teraz lecimy z naszym salonem i to będzie dość trudne. Nie wiem, co z telewizorem w ogóle, nie mam bladego pojęcia, bo tutaj w ogóle nie ma ścian w tym pokoju, ale na pewno chciałabym, żeby salon był, wiecie, taki jaśniutki. Tutaj możemy sobie przesuwać tą drabinkę dowolnie jak chcecie. Dajmy jej, tej dziewczynie, która będzie tutaj mieszkała. No nie wiem, może to będzie jakaś dziewczyna po prostu, która nie lubi oglądać telewizji i telewizor jest jej potrzebny, niepotrzebny, niepotrzebny, o to mi chodziło. No i generalnie to może po prostu położę jej laptopa, no bo przecież na laptopie można oglądać też telewizję, więc myślę, że się nie obrazi. No i słuchajcie, no nie byłabym sobą, gdyby w moim pomieszczeniu nie było, piszcie w komentarzach, oto tego pana, on idealnie tutaj pasuje, naprawdę, naprawdę tutaj git jest, on tutaj pasuje idealnie. Zmienimy też od razu podłogę na taką, która była na górze i ja myślę, że w całym mieszkaniu sobie zrobimy te kremowe panele, żeby już było wszystko ładnie i pasowało, tylko czy ja je zgubiłam? Tutaj, tutaj i jeszcze we wejściu. Nie, ta łazienka mnie po prostu załamuje. Na dole śmiało będę mogła położyć ten duży dywan kółko. Jakie to mieszkanie jest malutkie, ja dopiero teraz sobie to uświadomiłam. I szukam tutaj czegoś takiego malutkiego, może komody, która zmieściłaby mi się pomiędzy łóżkiem a tą drabinką. No niestety chyba raczej nic się nie zmieści, chyba że zrobiłabym taki myk, że tą komodę położyłabym tak jakby tutaj i zasłoniłaby ona lekko łóżko, ale czy to jest ładne? Tego do końca nie wiem. O, coś takiego możemy zrobić, że tam będzie szafeczka i położymy też tam może jakieś oświetlenie, jakieś pierdółki i ulubioniak może sobie stać tutaj. To jest chyba okej. Biorę mojego kolejnego ulubioniaka, ale on nie pasuje do mojego pierwszego ulubioniaka. Co tutaj się dzieje w ogóle? To może takie coś, taka trawka tutaj by pasowała też nie za bardzo. O ja, co ja mam zrobić, co ja mam zrobić? Czy ten kwiatek pasuje? Nie, w ogóle chyba tutaj już za dużo jest zielonego, więc spróbujmy może z trawą.
Ulubioniak zabrał po prostu temu pomieszczeniu, tak się chyba mówi. O nie, bukiecik nie. Po prostu już przedobrzył ten ulubioniak. No ale ulubioniak musi być. Teraz szukamy laptopa dla naszej lokatorki. Mam nadzieję, że coś tutaj znajdę. Hej, nie ma tutaj laptopów, czy ja jestem ślepa? Tylko komputery, laptopy są w sklepie. Więc słuchajcie, ja potem tego laptopa jej dołożę. Damy jej tutaj radio, niech sobie leci to radio. Tylko wyłączmy to radio. No i tak myślę sobie, że tak, radio tu, a tam może obok jakieś świeczki, coś takiego, żeby wiecie, był klimacik, jak sobie wieczorem usiądzie, włączy tego laptopa, będzie chciała obejrzeć sobie jakiś film albo serial, to zapali sobie też jakieś świeczki zapachowe. I teraz sobie jeszcze inaczej pomyślałam, że tą świeczkę postawimy tutaj, a tutaj postaramy się jej dać jakieś książki, bo ten domek w ogóle jest taki aesthetic, tak to się chyba nazywa. Piszcie, czy ja dobrze mówię, czy nie, ale tak mi się wydaje, że on jest w takim stylu, dlatego tutaj dajmy jej, proszę, żeby ona stała, żeby ona stała, jej, będzie ładnie. Naprawdę jest ładnie, tylko słuchajcie, teraz tak, no mamy sypialnię na górze, mamy mini salon na dole, w którym brakuje laptopa, ale on tam jest, wyobraźcie sobie, że on tam jest. I teraz, słuchajcie, przechodzimy do kuchni i to będzie też ekstremalne zadanie, tylko jeszcze sobie patrzę, czy przegięciem by było, jakbym tutaj jej postawiła. Nie, nie będzie przegięcie. Myślę, że jest ładnie. Ale już myślę, że te ściany, które są na górze, nie za bardzo tutaj pasują. Sprawdźmy sobie, gdybym wybrała kolor czarny, czy to się... Nie, to bez sensu się odznacza akurat. To był głupi pomysł, więc pokombinuję sobie teraz ze ścianą. Co wy na takie cegły? To by nawet by pasowało, ale gdyby one były trochę takie bledsze. I chyba najbardziej to te pasują. Jeżeli nie, to dajcie mi znać w komentarzach. I teraz przechodzimy do mikrokuchni, która po prostu moim zdaniem też jest po prostu nie do wykonania. Ale spróbujmy, spróbujmy, może się uda. Lodówka być musi, więc stawiamy ją tutaj i przechodzimy sobie teraz do tego. Ej, słuchajcie, mamy piekarnik, mamy zlew, udało się, jesteśmy uratowani. Teraz dajmy tutaj jakieś półki nad tym piekarnikiem, żeby można było cokolwiek położyć. Czy to się zmieści? Prawie, ale się niestety nie udało. Ciekawe, czy to nawet... Nie, jest okej, jest okej. To nic, że to okno jest zasłonięte, bo ludzie tak po prostu robią. Akurat mamy taki mały metraż tego domku, że musimy tak kombinować. Na oknie postawimy sobie od razu tego mojego drugiego ulubioniaka, bo tutaj w kuchni nie ma opcji niestety, żeby postawić jakiegoś innego kwiata. I proszę bardzo, stoi sobie mały ulubioniaczek. Dajmy sobie od razu też oświetlenie i oświetlenie standardowo wezmę to moje ulubione. Czyli takie, tylko teraz nie za bardzo wiem, jak ja mam... Nie, na razie oświetlenie nie. O nie, nie, nie. O, powiesiło się jednak tutaj. No to jak się powiesiło, to ja dam takie dwie lampki tutaj, żeby ten dół jeszcze nam oświetlało. I teraz będzie hicior, bo idziemy do stołów i zobaczymy, jaki stół tutaj się w ogóle zmieści. Czy lepiej może byłoby z wyspą? Te stoły są... Nie, no ten będzie okej.
No mamy bardzo małe to mieszkanko, dlatego no trzeba kombinować jak tylko można i na razie chyba mi nawet wychodzi, słuchajcie, mam nadzieję. No i nawet mimo takiego małego mieszkanka usiądą tutaj 4 osoby. Kuchnia jest zaopatrzona, ma jedzenie gdzie schować, ma jakieś tam szafki. No o, zapomniałam o tych super narzędziach. Zobaczcie, noże sobie będą tutaj wisiały. Mega! Tutaj też chyba sobie zrobimy białe cegiełki, żeby to mieszkanie... Ej, dziwnie jakoś, nie podoba mi się takie połączenie. A zobaczmy czarną farbę. Tu zawsze robiłam taką czarną farbę. Nie! Masakra. Ja nie wiem dlaczego, ale w tym mieszkaniu bardzo mi ciężko jest połączyć ściany. No na pewno będzie to jaśniutkie mieszkanie na maksa. Coś mi tutaj nie pasuje. Dobra, zostawiam tak jak jest, po prostu będzie to domek bardzo jasny. I teraz zastanawiam się, co jeszcze w tej kuchni. Na pewno musimy tutaj coś położyć na tą półkę, którą postawiłam. No i co to może być? Żeby nam się to jakoś zapełniło, to dajmy tutaj tareczkę. Takie, wiecie, sprzęty, które no mogą być potrzebne. Fajnie by było na przykład, jakby był też mikser, a że kuchnia jest mała, to to po prostu musi stać na wierzchu i ekspres do kawy, chociaż nie mam pojęcia w ogóle, jak ona by tą kawę robiła tak wysoko, więc to chyba głupi pomysł. Chyba najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu postawienie tego, co zawsze stawiam i danie tutaj takich noży, łyżek, czegoś do gotowania. Myślę, że to będzie ok. I jeszcze po środku postawimy albo jakiegoś kwiatka, albo coś tam jeszcze wykombinuję. Coś małego, takiego symbolicznego, może też to, bo bardzo pasuje do mebli. No, dziewczyna lubi kwiatki, więc niech będzie ok. No i słuchajcie, kuchnia jest skończona i przechodzimy do tego, czego boję się najbardziej, czyli do wejścia i do łazienki. No bo ja zupełnie nie wiem, lampy zrobimy takie, tutaj będą wisiały nad stołem typowo. Nie no, chyba jest ok. I jeszcze mało tego, ja sobie położę na tym stole taką brązową tacę. I chyba to będzie dość ładnie wyglądało, to będzie też jako dekoracja, tylko jeszcze nie wiem, którą tą tacę wybrać, chyba tą. O, coś takiego? No będzie mało miejsca na pewno z tym, no nie, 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 nie. A tutaj była trawa już na stoliku. No nie! Może po prostu takie fajne filiżanki postawimy jako dekoracja i czajniczek na środku, niech sobie stoi. No i teraz słuchajcie, ja nie wiem. Ja nie wiem w ogóle co z umywalką, to co ona nie będzie miała umywalki, tylko ręce będzie myła, no nie wiem, w kuchni? Nie mam pojęcia, kto to odwalił. W sumie, to teraz jak na to patrzę, to ja nie musiałam się wcale tak ściskać, bo ten pokój mógłby być taki trochę większy. Łazienka jako wnęka. Nie, ja nie wiem, co tutaj zrobię. No przecież umywalki nie wystawię na zewnątrz. Wejdźmy sobie tutaj i poszukajmy po prostu najmniejszych rzeczy, jakie są. Ale nawet jak wzięłam tą najmniejszą umywalkę, to i tak się tutaj dosłownie nic nie mieści, no bo zobaczcie, to już jest najmniejsza umywalka. Ja ją dosłownie wsunęłam tam za toaletę. No i teraz co z prysznicem? No widzicie to? No nie, to jest tragedia po prostu. Tu nie będzie umywalki chyba w tym domu, znaczy w łazience.
Tutaj mamy najbardziej mikrowanienkę i jak ją położę z przodu, ludzie, ja nigdy nie miałam takiego problemu chyba. Tutaj jest wszystko ładnie, piękne mieszkanko, ale czemu oni nie mogli zrobić ciuteńkę większego tego jednego pomieszczenia? Tutaj od wejścia, słuchajcie, chciałabym zrobić coś takiego, żeby było czuć, że to jest wejście, więc na pewno jakiś kwiat. Chyba że ja to w ogóle nie wiem. Ja to może jakoś źle urządzam, no ale przecież łazienka tutaj musi być, kuchnia musi być. Nie wiem jak oni myśleli. Czy tutaj miało być coś innego w takim ich zamyśle? No przecież to jest aż... No nie wiem, nie wiem. Ja jestem mega ciekawa, co wy zrobicie. I ja na przykład tutaj, jak te drzwi się przesuwają, to ja od wejścia bym postawiła ulubioniaczka i jeszcze coś takiego, na czym można usiąść na przykład i zdjąć buty. I ja sobie zawsze brałam coś takiego, o tutaj przy wejściu i to by było nawet spoko, a z tyłu jeszcze za tym, słuchajcie, możemy postawić białą komodę, taką nawet jak była w sypialni i powiedzmy, że ta komoda otwiera się w sposób taki, jak się zdejmuje buty, wiecie, tak od góry jakby nie wysuwana, tylko tak, no bo co innego tutaj wymyślę. Wieszamy tutaj dwie lampy na wejściu, tutaj przy tym i teraz myślę, że śmiało też będę mogła sobie nawet do dekoracji albo nawet na klucze położyć tą skrzyneczkę, która tak bardzo mi się podobała i to jest git. Tylko teraz powiedzcie mi, co ja mam zrobić z łazienką. Może wy mi pomożecie? Bo nie wiem, czy oni zapomnieli o łazience. Tutaj na przykład tu w tym pomieszczeniu idealnie by pasowała taka szafa. Wnęka na szafę, no ale przecież w łazience, znaczy w łazience, w domu musi być jakaś łazienka. Słuchajcie, mam jeszcze jeden pomysł, ale nie wiem, czy to się uda. Nie mam pojęcia. Robimy sobie tą deszczownicę. Nie uda się. Już widzę, że się nie uda, bo jak zrobię to i kibel z przodu. Robiłam tak w niektórych domkach. Ja te lampy na razie muszę tutaj usunąć. I generalnie tego ulubioniaka też. Robiłam takie myki w innych domkach, ja to pamiętam. I zaraz, zaraz, może to jest wiszące. Tak, to będzie lepsze chyba. Pyk. I teraz tak, ten odpływ tutaj w ogóle w rogu damy. Tą szybę położymy jak najbliżej się da. Chyba jestem uratowana, słuchajcie. Chyba się to uda. I jak ja to wymyśliłam, to ja po prostu w to nie wierzę, dosłownie. I teraz słuchajcie, idziemy po toaletę. Idziemy po toaletę. Po co ja ją wywalałam? Tutaj mamy toaletę. No nie, no musi tak być. Inaczej po prostu się nie wymyśli. Toaleta będzie po prostu przed prysznicem. Postawimy tutaj, bo nie ma ściany jakby do wieszania. Ten stolik też się tam bardziej nie mieści. Ten prysznic się zmieści. Wyobraźmy sobie, że tam jest jeszcze bardzo dużo luzu. Zmiana planów i damy tutaj... O nie, koszyk mi się tam... Ja już nie wiem co. Dobra, ja idę po umywalkę po prostu. I jeżeli chodzi o papier toaletowy i inne gadżety, nie mówcie, że nawet się umywalka nie zmieści, ludzie, tanie, a tak by idealnie pasowało. Ja nie wiem, ja jestem naprawdę bardzo ciekawa, ale to bardzo ciekawa, co wy tutaj wymyślicie. Dobra, mamy kibelek, kibelek nawet może stać w rogu i ja gdzieś widziałam takie zastawki. One były chyba dla piesków, ale nie wiem zupełnie, gdzie to mogło być. Może tu?
Były takie fajne, zastawiane i ja nawet próbowałam tam odstawić, wiecie co? Próbowałam to łóżko tak oddzielić, ale no teraz, gdzie ja to znalazłam? Tutaj jest jeszcze spoko pomysł, Tutaj mam jeszcze spoko pomysł ze zrobieniem takiej kotary. I po prostu to będzie łazienka zamykana na zasłonki, bo inaczej tutaj się nie da wykombinować. Coś takiego. Nawet chyba w którymś... A gdzie jest ta druga? Przepraszam bardzo. Gdzie to mi znikło? Halo, halo. Halo, znikające firanki? Dobra, mamy coś takiego, słuchajcie, i jedziemy od razu z podłogą, bo chyba nigdy, nie no, miałam tam problemy z jakimiś domkami, pamiętam, że jakoś w ogóle mi nie szło urządzanie tych domków, ale takiego to ja jeszcze chyba nie miałam. I ja to chyba tak zostawię, bo ja już naprawdę po prostu nie mam pomysłu i nie mam siły. Lustro zrobimy, no chyba nie zrobimy takiego wielkiego i w ogóle nie wiem, czy jakiekolwiek zrobimy. Dobra, to jest, to opuścimy troszeczkę tą umywalkę. Umywalkę, nie firankę, firanko. Takiego chudego kwiatka jeszcze tam postawię, nie wiem w ogóle gdzie papier toaletowy, gdzie jakieś przybory, cokolwiek. Czy ten koszyczek, który ja wzięłam, zmieściłby mi się cudem pod umywalką? Jeżeli tak, to ja po prostu tam nawciskam. No musi sobie ta dziewczyna jakoś radzić. Damy tą skrzyneczkę tutaj pod tą umywalką. Firanka wraca do siebie. Jeju, ja myślałam, że to będzie tak szybko, bo to by taki mały domek miał być. I tak, ręcznik wrzucamy, szczotkę ma w sypialni. Wrzućmy jej tutaj jakąś pastę do zębów, wrzućmy jej jakiś płyn do kąpieli i wrzućmy jej jeszcze papier toaletowy, żebyście nie krzyczeli, że zapomniałam. I mamy. To teraz wracają tutaj lampy. Ja nie wierzę, że to się udało, po prostu nie wierzę. Tutaj wraca ulubioniaczek na wejście i jeszcze jedną lampę w łazience robimy. I uciekamy już, uciekamy z tego domu po prostu, bo jeju, ale no powiedzcie, że dobrze wykombinowałam i że jakimś cudem się to zmieściło. Tą lampę tam powiesiłam w łazience, wiem, że to trochę dziwnie wygląda, ale no tak musi być. Nic innego nie wymyślę, zobaczcie. Dlaczego ta wanna tutaj jest? Dlaczego? Dobra, wracam jeszcze raz. I tak. Mamy wejście do domku, malutkie, łazienkę z zasuwanymi tutaj kotarami, prawie nawet się zamyka, tylko inaczej trzeba by było to ustawić. Powłączajmy sobie te światełka, w łazience też. Kuchnia chociaż malutka, to taka funkcjonalna mi się wydaje. No i tutaj mamy mini salonik, pamiętajcie, że tutaj będzie laptop. No i tup, tup, tup do sypialni. Sypialnia chyba najbardziej mi się podoba. Dajcie znać, co sądzicie. Wysyłajcie mi fotki swoich mieszkań, tych tutaj po lewej stronie na Instagrama Darlivka. No i jeżeli odcinek Wam się spodobał i moja chałupka, to dajcie znać w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Ja już uciekam i dziękuję za oglądanie. Do następnego. Hej!